Czczenia ideologii i tych oddziałów, które mordowały naród polski. Świat musi o tym wiedzieć. To jest przesłanie Andrzeja Pityńskiego i to jest apel do wszystkich polityków, jeżeli jesteście z narodem. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu doktorowi Witoldowi Zychowi. Zapraszam panią doktor Lucynę Kulińską z Komitetu Honorowego Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Rzeź Wołyńska w Domostawie.